Cześć, tu Wojtek z polskazwiedza.pl. Dzisiaj chcę Wam pokazać AirSofę, czyli sofę, którą pompujecie powietrzem. Bardzo fajny, przyjemny gadżet do kampera. Taka AirSofa kosztuje około 30 zł. Dam link w opisie filmu, zobaczycie aktualne ceny. Zajmuje niewiele miejsca i wygląda złożona w ten sposób. To, co trzeba zrobić, czyli sposób pompowania. Rozkładamy i trzeba się troszkę przebiec, albo można oczywiście zrobić w miejscu coś takiego, żeby otworzyć. I możecie tak pomachać, albo możecie po prostu pobiegać. Oczywiście to też jest sposób, żeby złapać, ale gorszy, więc teraz się przebiegnę. Jak już nabierzecie powietrza, skręcacie 3 razy i AirSofa przygotowana. Ostatni moment, ostatni krok to złączenie i AirSofa gotowa do użytku. Wygodne, leciutkie i powiem Wam, że jest ta sofa bardzo wygodna. Oczywiście można napompować bardziej, mniej. Ja tak lubię, bo jest mięciutko. Wtedy można sobie leżeć. Jest bardzo wygodne. Gadżet poręczny. To jest jako gadżet, ale fajny podczas podróży na kempingu. Nie musicie pompować sofy, materaca, coś. A taka AirSofa, chwilkę przebiegniecie się i macie gotowe łóżko polowe nawet. Ale powiem Wam, mega wygodnie się na tym leży. Wbrew pozorom jest też wytrzymałe, używaliśmy to już wielokrotnie. Za każdym razem się sprawdzało. Jedyny myk to wyjście z tej sofy. Różne są techniki, można po prostu się zsunąć. Ale jestem zadowolony z tej AirSofy, dlatego też Wam pokazuję. Myślę, że też będziecie zadowoleni. Oczywiście można sobie za każdym razem, jak już troszkę tego powietrza zejdzie, wstać, chwilkę się przebiec albo pomachać, złapać powietrze i znów sofa jest gotowa do użytku. Samo składanie też jest banalnie proste, po prostu otwieracie, wypuszczacie powietrze i gotowe. Więc muszę przyznać, że jestem zadowolony. Ktoś to fajnie wymyślił. No i wystarczy złożyć.
I wpakować do Sofokraft. I to tyle. Dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się, Wojtek z Polska Zwiedza. Hej!
Dzięki za oglądanie. Przy okazji zachęcam do przeczytania mojej książki Porachunki.